A więc to się stało, cena złota drastycznie wzrosła do funta brytyjskiego po raz następny. Nowy dzień i nowy rekord ceny złota, zaś zapaści funta brytyjskiego. Co się dzieje z funtem brytyjskim? Szanowni Państwo, czy funt brytyjski traci na wartości? Dlaczego funt brytyjski traci na wartości? Co się z nim dzieje? Czy funt brytyjski zaraz totalnie się zapadnie, tak jak po roku 2006? A jeżeli to się stanie, to co się stanie, szanowni Państwo, z funtami brytyjskimi, które ludzie mają w kieszeni? Co się stanie z funtami brytyjskimi, które są w kieszeniach Polaków w Wielkiej Brytanii i Polaków, którzy są w Polsce, którzy zostali, szanowni Państwo, zarażeni kłamstwem ekonomiczno-gospodarczo-finansowym, które niesie, że funt brytyjski jest czymś takim jak twarda waluta, zaś jest to okropna nieprawda. W ogóle to już od 100 lat, od 50 na pewno, a od 20 to już, szanowni Państwo, tylko naprawdę zacofane narody wierzą w takie ekonomiczne, gospodarcze, finansowe, inwestycyjne kocopoły. Zatem przechodzę do, szanowni Państwo, meritum dzisiejszego filmu, czyli totalnej zapaści funta brytyjskiego, szanowni Państwo, totalnej utraty wartości funta brytyjskiego. Ale zanim to zrobię, wezmę swojego ukochanego łyka kawy, a Państwu pozostawię tutaj ten przepiękny wykres pokazujący, szanowni Państwo, nową, najwyższą cenę złota w funcie brytyjskim, czyli z drugiej strony, gdyby to odwrócić, szanowni Państwo, zapaść funta brytyjskiego, szanowni Państwo, do ceny złota i wielu innych aktywów związanych z prawdziwymi wartościami na świecie. Biorę tego swojego ukochanego łyka kawy. No i jedziemy, szanowni Państwo, 2220, 2242, proszę bardzo, 2242 funty za uncję złota. Weźmy sobie minutowy wykres, 2200, proszę bardzo, ładuj się, ładuj, nie chcę się załadować, 2242 funty, proszę bardzo, mamy minutówkę. Tutaj mamy 2243, tytyry, proszę bardzo, 2243 funty i 88 pensów za jedną uncję złota. Szanowni Państwo, taka to jest właśnie sytuacja. Taka to jest właśnie sytuacja, że funt brytyjski totalnie się zapada wobec złota. Proszę zobaczyć, tutaj mamy 30-minutowy Tu zaraz coś internet nie dziobie za szybko, albo same wykresy nie nadążają. Wiecie, bo ludzie są w szoku, gdy widzą takie ceny, gdy złoto rośnie w ten sposób. Tutaj weźmiemy tygodniowy wykres, zaraz nam kliknie. Ludzie są w szoku, szanowni państwo, gdy dochodzi do takiej sytuacji, że złoto rośnie do 2244. Szanowni państwo, co to oznacza? Proszę bardzo, tutaj mamy wykres, załadował nam się, teraz się cena ustabilizowała o 20 funtów mniej, ale to nie ma znaczenia, bo szanowni państwo, mamy nowy nominalny rekord ceny złota w funcie brytyjskim 2240, prawda, ile to tam było? Szanowni państwo, ile to tam było? 42 funty chyba, 2242, prawda? Weźmy, kliknijmy, 2200, proszę bardzo, 2244, 44 właściwie, proszę bardzo, 43, 44, 2244 tutaj pokazuję. Podzielić, szanowni państwo, czyli weźmiemy wartość jednej uncji złota dzisiaj, 2244 i tą, szanowni państwo, wartość dziobniemy sobie na cenę z roku 2006 i odpowiemy sobie na pytanie, postaramy sobie odpowiedzieć na pytanie, ile cena złota wyniesie w funcie brytyjskim, jak mocno upadnie ta waluta wobec złota, jeżeli się stanie to, co się stało, szanowni państwo, w roku 2006. Proszę bardzo, w 2006 cena złota oscylowała poniżej 300 funtów. Tak? Dzisiaj 2300 prawie, 2244, no prawie 2300, a tutaj widzimy, szanowni państwo, że cena złota 2296 funtów podzielić na 296 funtów, no dzisiejszą cenę to jest, szanowni państwo, 7,58 raza. 7,58 raza cena złota wzrosła od 2006, szanowni państwo, roku. Jeżeli to pomnożymy razy dzisiejszą nową, najwyższą cenę złota w funtach brytyjskich, czyli 2244, szanowni państwo, to gdyby miała się powtórzyć sytuacja pomiędzy rokiem 2006 a który mamy dzisiaj rok 2024, prawda, przepraszam, 2025, pomiędzy 16 rokiem a dzisiaj to jest, szanowni państwo, lat powiedzmy 19, 18, w zależności od którego tutaj liczymy, to szanowni państwo, za 19 lat jedna uncja złota, jeżeli będziemy mieli powtórkę z rozrywki, będzie wynosiła około 17 tysięcy funtów. I to nie są, szanowni państwo, żarty. Jedna uncja złota wzrośnie do 17 tysięcy funtów, czyli powiedzmy za 10 lat będzie mogła wynosić w jakimś okresie 9 tysięcy funtów, 8 tysięcy funtów, 10 tysięcy funtów. Ale teraz chciałbym powiedzieć, szanowni państwo, że cena złota za 20 lat może wynieść 34 tysiące funtów. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że mamy sytuację, w której dzisiaj, szanowni państwo, funt brytyjski jest najmocniej oprocentowaną walutą z tych głównych walut. Chyba żadna waluta, bodajże z tego co obecnie, nie jest wyżej oprocentowana niż funt brytyjski. Niżej oprocentowany jest dolar, bo niżej oprocentowany, znacznie niżej jest oprocentowany dolar kanadyjski, jeszcze niżej jest oprocentowany dolar australijski, szanowni państwo, niżej jest oprocentowane euro, szanowni państwo, niżej jest oprocentowane frank szwajcarski 0,5%, wiecie, frank 3,15, funt brytyjski 4,75. Nawet korona czeska jest, szanowni państwo, niżej oprocentowana niż funt brytyjski. Korona szwedzka jest niżej oprocentowana. No, złotówka jest wyżej oprocentowana, bo złotówka to 5,75, funt brytyjski 4,75. No ale teraz mówimy o takich walutach, które próbują być mocnymi walutami. Wszystkie, szanowni państwo, ważne waluty, duże waluty świata są znacznie niżej oprocentowane niż funt brytyjski, ale to funt brytyjski zawala się najmocniej. Dlaczego? Co to oznacza? Szanowni państwo, teoretycznie posiadając wysokie oprocentowanie, teoretycznie funt brytyjski powinien nabierać na wartości, a on traci jeszcze szybciej na wartości niż wiele innych walut, mimo tego, że tamte waluty są nisko oprocentowane. To tamte waluty teoretycznie pod tym kątem jest 100 innych warunków, prawda? No ale widzimy, że nawet funt brytyjski, przecież Brytyjczycy nie robiliby sobie takiej krzywdy. Przecież Brytyjczycy woleliby mieć, szanowni państwo, oprocentowanie jak we Szwajcarii, prawda? Kto by nie chciał mieć oprocentowania swojego kredytu hipotecznego 1%? Kto by nie chciał? Pan by nie chciał, pani by nie chciała, ty czy ty, ja czy oni. Każdy by wolał mieć oprocentowanie jak w Szwajcarii, każdy by wolał mieć oprocentowanie, szanowni państwo, jak na przykład w Hiszpanii 3%, a Brytyjczycy mają oprocentowania 5, 6, 7. Niektórzy mogą wyrwać 4,5, ale to jeżeli mają duży equity, dużo spłacili kredytu na refinansowanie, rekredytowanie, ale nowe kredyty z niskim oprocentowaniem, totalna tragedia, prawda? Tak więc wyobraźmy sobie, że Brytyjczycy nie mają żadnych asów w rękawie. I co się dzieje, szanowni państwo? Że próbują obniżać oprocentowanie do poziomu strefy euro.
I że są takie same warunki gospodarcze, finansowe, ekonomiczne jak dzisiaj. Szanowni Państwo, no to i że brytyjska gospodarka jest znacznie słabsza niż w ostatnich 20 latach. Szanowni Państwo, to jedna uncja złota nie będzie kosztowała 17 tysięcy za 20 lat. To będzie kosztowała 20 tysięcy za 10 lat, albo 30 tysięcy za te 20 lat, albo 40 tysięcy za te 20 lat. I to nie są żadne żarty. Szanowni Państwo, tak się dzieje. Oczywiście brytyjską gospodarkę może olśnić, ale jakoś brytyjskiej gospodarki nie olśniło przez ostatnie 50 lat. W naszych mapach mentalnych Polaków tego jeszcze nie ma. Polacy nie mają tego w swoich przednich płatach czołowych, prawda? Nie mają tych, szanowni Państwo, połączeń. Inne narody mają, Polacy jeszcze nie mają i chodzi o to, szanowni Państwo, że jeżeli to się stanie, no w 1971 roku jedna uncja złota w funcie brytyjskim wynosiła 15 funtów. Dzisiaj to jest 2244 funty, szanowni Państwo. Rozumiemy to? 15 funtów, a 2244. Można powiedzieć, że teraz każdego tygodnia złoto drożeje o wartość jednej uncji z 1971 roku. To tak jakby za 50 lat uncja złota co tydzień drożała o 2244 funty. Lub też tutaj w tym okresie, mieliśmy tutaj okres przecież, tutaj mieliśmy ten okres, proszę sobie wyobrazić, w tym okresie było tutaj, szanowni Państwo, tak, że w tym okresie mieliśmy sytuację, w którym były całe tygodnie, prawda? Właściwie <laughs> no, prawie że miesiące, gdy cena złota codziennie średnio na przykład drożała, wiecie, o 15 funtów, całymi tygodniami, nie? I co to znaczy, szanowni Państwo? To znaczy, to tak jakby za 50 lat jedna uncja złota codziennie drożała o dzisiejszą wartość jednej uncji złota, czyli to tak jakby za 50 lat ktoś miał jedną uncję złota i ta jedna uncja złota każdego dnia drożałaby o 2244 funty dziennie, czyli, szanowni Państwo, prawie 20 tysięcy funtów tygodniowo. I tutaj, szanowni Państwo, jeżeli założymy, że brytyjska gospodarka jeszcze jest w gorszym stanie niż przez ostatnie 50 lat ze względu na wielkie competition na świecie, szanowni Państwo, wielkie zawody gospodarcze na świecie, to cena złota za 50 lat, szanowni Państwo, nie będzie drożała o 2,5 tysiąca funtów dziennie, a o 5 tysięcy funtów dziennie. I to nie są żadne żarty.